Ile mają torebek, bo oni jadą bardzo, bardzo daleko.
Chyba odcinek przed Ufą był bardzo trudny. W deszczu jechaliśmy, na drodze błoto, plus jakieś rozlane chyba paliwo lub coś takiego rozniesione po całej drodze. Tego dnia mieliśmy w rajdzie chyba z 12 wywrotek. Na szczęście nic nikomu się nie stało, ucierpiały tylko trochę motocykle. Było tak ślisko, że ludzie, którzy wpadali w przeciwdeszczówkach, nie przeszorowywali nawet tej ceraty. No więc to była szklanka, więc ja myślę, że to był chyba, jak mój kolega tutaj, Michał, chodź Michale, chyba potwierdzisz, to chyba było najtrudniejsze w tym rajdzie, co nie?
Tak, bardzo,
Odcinek przed Ufą.
bardzo taki niebezpieczny i trzeba było bardzo ostrożnie jechać i być bardzo czujnym po prostu, bo to można było tam stracić życie bardzo łatwo. Trochę tylko nieostrożności źle skończyć.
No poza tym parę odcinków mieliśmy takie pod 700 kilometrów. To też takie było troszkę męczące, ale daliśmy radę. Ogólnie myślę, że bardzo pozytywnie. Syberia wydała mi się, tak jak już mówiłem tutaj wcześniej, okolicami Sokółki czasami. Dużo lasów, takie rozlewiska koło Lipska, dajmy na to, pagórki. Też takie miałeś wrażenie, prawda?
Dokładnie tak.
Jakbyśmy byli tu na Podlasiu.
Cywilizacja w 100%.
Jest trochę tylko zimniej, ale to nie jest jakaś tam Syberia.
Tak.
To Tobolsk, przede wszystkim w Tobolsku, gdzie nasz kapelan ma teraz parafię. Tych Polaków już nie jest bardzo dużo. W tej chwili on ma tam w parafii chyba 20 osób. Ale te ślady polskości naszych zesłańców pozostały. No, poza tym w innych miastach też były ośrodki polskie.
Szczególnie w Smoleńsku. W Smoleńsku działa prężnie Polski Dom. Tam było piękne recytacje, piękne przywitanie. Tam działa naprawdę prężnie. No w innych miejscowościach, w zależności od ilości ludzi, ale wszędzie te ślady polskości są i żywe, i przede wszystkim sporo grobów naszych, które są, niestety Rosjanie, co trzeba przyznać, nie dbają o swoje nekropolie. One są zapuszczone. Jednym z takim, co będę pamiętał z tego rajdu, to przenoszenie tego konaru drzewa, który spadł na pomnik naszego kompozytora, jak on był? Podpowiesz?
Winiarski?
Winiarski. Zwany Straussem Północy. To było w Permie? W Permie bodajże. Ja zacząłem jeździć w roku 12, to jakoś nie mogę wyhamować i mam nadzieję, tu stoi żona, że 16 też będzie mój. Coś się słabo uśmiecha.
Tak, kochanie, już jutro możesz wyjeżdżać.
Niech żyje Polska, niepodległa, biało-czerwona. Niech żyje Polska, solidarna, nieustraszona. Niech żyje Polska, naszych marzeń pragnień i dążeń. Niech żyje Polska, nasza duma i obowiązek.
Spotykamy się w Sokółce na Międzynarodowym Rajdzie Katyńskim. Spotykamy się przy pomniku Sybiraków, a także przy tablicy upamiętniającej ofiary katastrofy smoleńskiej. To są wymowne pomniki. Jak wspomniał ksiądz kapelan Rajdu Katyńskiego, jednym udało się powrócić z Syberii, udało się wam, drodzy motocykliści. I ci, którzy powrócili, dają świadectwo. Świadectwo o tych polskich męczennikach, o Sybirakach, o żołnierzach walczących na różnych frontach. Dają świadectwo o tych, którzy mieli ogromną miłość do ojczyzny, do Boga, do swojego narodu.
Prawo. Poczet. Stój. Prawo, zwrot. Za mną marsz.
My też byliśmy niejednokrotnie uchodźcami. Ja uważam, że takim ludziom trzeba pomagać. Natomiast mamy też swoich rodaków. Właśnie w Kazachstanie, na Ukrainie, gdzie teraz są walki. Ja uważam, że w pierwszej kolejności powinniśmy im pomagać. W pierwszej kolejności.
Dla oddania hołdu pomordowanym w Katyniu i innych miejscach, a także poległych w walkach za ojczyznę, marsz!
Stój. Prawo, zwrot. Za mną marsz.